No, akcja będzie organizowana 16 listopada w sobotę na godzinę 10. Akcję organizujemy przy wsparciu Fundacji Zielone Jutro i Wodociągów Bydgoskich.
Będziemy łowić magnesami neodymowymi w młynówce i będziemy czyścić rzekę.
Jaki jest ogólny cel tego wydarzenia?
Przede wszystkim wyczyścić młynówkę z tego, co nie powinno tam być. Tak, woda to jest jednak woda, tam nie powinno się znajdować nic, co się do magnesu przyklei. Z pomocą magnesów to wszystko postaram się wyciągnąć.
A w praktyce jak to wygląda? Bierzecie taki magnes i co? Jak taka wędka?
Magnes mamy przymocowany do liny. Bierzemy magnes i rzucamy do wody. I wtedy ciągniemy linę i to, co jest na magnesie, to jest wielką niespodzianką.
Co zazwyczaj można z takiej rzeki wyłowić?
Różne rzeczy. Ostatnio nawet byłem pod mostem pomorskim i wyciągnąłem kawałek szyny kolejowej. A poza tym to są wahacze samochodowe, żelazka, jakieś części po remontach mostów. Wszystko można tam wyciągnąć tak naprawdę.
Jak taki magnes wygląda? To jest jakaś duża rzecz, gdybyśmy mogli to zobrazować?
Wszystko zależy od tego, jakiej mocy używasz magnesu. No, jest wszystko od tego zależne. No, magnes, z którym ja się bawię najwięcej, jest to F300. Jest średnica 11-12 cm, jak dobrze pamiętam. Udźwig około 500 kg na pełnym chwycie, na pełnej powierzchni. Także no to tym już można naprawdę się konkretnie pobawić. Są też mniejsze jak najbardziej. Dla osób, które na przykład no nie chcą, że tak powiem, ryzykować, że złapią po prostu pół tony i będą to taczyć przez całą szerokość rzeki. Są mniejsze jak najbardziej.
A wy jaki będziecie mieć? Ten taki mocniejszy?
No ja jadę ze swoim F300. Mateusz wiem, że bierze swoje dwa, też F300.
Liczycie na jakieś właśnie takie, no może spektakularne odkrycia?
Przede wszystkim ja się nastawiam z Mateuszem na to, że uda nam się po prostu wyczyścić tą naszą młynówkę, bo to jednak pomimo wszystko chodzi o to, żeby to ci sprawiało frajdę z tego, że po prostu zadbałeś troszeczkę o środowisko. No a Bydgoszcz i Wyspa Młyńska, no to jest takie nasze podwórko. Fajnie, żeby można było to właśnie wyczyścić, nie?
To jest wasze hobby, można tak powiedzieć?
Jak najbardziej. Ja się bawię tym od 4 lat i dalej nie straciłem frajdy z całej zabawy.
A skąd się to hobby wzięło?
Zacząłem oglądać youtuberów na innych kanałach i sam zapragnąłem czyścić rzekę i też się właśnie tym bawić i spędzać fajnie czas na świeżym powietrzu.
Czyli najpierw obserwowaliście, tak, innych, a potem sami się za to zabraliście.
Dokładnie tak było.
Jak często i gdzie najczęściej można was spotkać na przykład?
To zależy, gdzie się umówimy, to jest podstawa, no i podstawą jest to, czy dysponujemy czasem, no bo wiadomo, rodzina, dom, praca, To troszeczkę ten czas ogranicza, ale na szczęście zawsze jakoś ten czas się znajdzie. No najczęściej gdzie nas można spotkać, no nad rzeką przede wszystkim, nie?
Tutaj w Bydgoszczy?
Jak najbardziej.
U ciebie też tak się zaczęło? Jacyś youtuberzy?
Tak, dokładnie, dokładnie. Kilku youtuberów po prostu zacząłem oglądać tak na bieżąco i no, wciągnęło mnie. Dostałem w prezencie pierwszy magnes, no i był start, zaczęło to wciągać.
Pewnie będzie was widać gdzieś na brzegu, tak? Czy na mostku? Jak to wygląda?
Będziemy łowić z brzegu przy magicznych schodkach i w ogóle przy cała młynówka i przy młynach Rotera.
W takim razie powodzenia przy łowieniu. Może coś ciekawego uda się wyłowić.
Miejmy nadzieję, aczkolwiek też nastawiamy się na to, żeby wyczyścić, spędzić fajnie czas i poznać nowych ludzi. Zaprosiliśmy kilku naszych znajomych, ludzi, którzy też zajmują się łowieniem magnesem, mają swój kanał na YouTube i nie tylko. Miejmy nadzieję też, że przyjdą osoby zainteresowane z zewnątrz.
Co tobie udało się do tej pory tak wyłowić takiego na przykład?
Różności, cokolwiek, no to na pewno mam zaliczoną hulajnogę, tak mniej więcej z lat 70., taki no powiedzmy zabytek zabawkowy. Wiem, że mam wyciągniętą podkowę z buta oficerskiego, mniej więcej gdzieś tam z II wojny, ale to już była tak zdezelowana, że no tylko po kształcie było widać od czego, co to jest, to po znajomości mi tam wytłumaczyli, co jest grane. Części samochodowe, masa części samochodowych. Czy zdarzała się maska od samochodu, fotele samochodowe tutaj w Bydgoszczy też już wyciągałem z wody. <laughs> Nic fajnego, ale satysfakcjonującego. No i masa różnych takich rzeczy no, normalnego użytku, po prostu tylko no, to są pozostałości jeszcze po PRL-u, gdzie no, nie było tej świadomości takiej ekologicznej, że po prostu no, prosta zasada, woda przykryje wszystko, a my chcemy to po prostu odkryć.
Czasami się człowiek zastanawia, jak to jest możliwe, że to do rzeki, w rzece się znalazło.
No ostatnio właśnie z Mateuszem żeśmy się zastanawiali, jak się tam znalazła i hulajnoga, i gaśnica, i 70-kilogramowy ceownik z żeliwa.
Dla mnie na pewno jest to część historii. Wyciągnąłem sztylet kinżał kaukaski z XVIII wieku.
Jaka była reakcja?
Na początku myślałem, że to jest zwykły kawał żelastwa, ale jak zobaczyłem kontur tego, to już wiedziałem, że to jest coś bardzo historycznego.
Co się z nim potem działo?
Został oddany do WKZ-u. WKZ przekazał do muzeum. Został odrestaurowany i jest w muzeum w Bydgoszczy w gablocie.
Jako eksponat.
Jako eksponat.
Do tej pory ile udało się zebrać tych wszystkich rzeczy, które w rzece były?
Razem od półtorej roku wyciągnęliśmy ponad 2 tony złomu.